Boże Najwyższy, źródło pokoju i mocy, wznosimy dziś do Ciebie nasze serca pełne troski, lęku i niepewności w tych dniach. Kiedy ciemność zdaje się zasłaniać światło, a droga przed nami jest naznaczona trudnościami, wołamy do Ciebie z nadzieją, że usłyszysz nasze błaganie. Ty, który znasz skrytość ludzkiego serca, widzisz nasze zmagania, nasze chwile słabości, nasze ukryte łzy.
Prosimy Cię, Panie, daj nam siłę, której potrzebujemy, aby przejść przez ciężkie czasy, które na nas spadły.
Daj nam odwagę, gdy lęk paraliżuje nasze decyzje. Daj nam wytrwałość, gdy codzienny trud wydaje się nie do zniesienia. Daj nam światło, gdy mrok przyszłości przysłania nadzieję. Ulecz nasze serca, umocnij nasze ręce, rozjaśnij nasze umysły, abyśmy potrafili podjąć każdy kolejny dzień w duchu zaufania i wiary, Panie. Spraw, abyśmy nie tracili nadziei, nawet gdy wszystko wokół zdaje się kruszyć. Naucz nas widzieć dobro tam, gdzie dostrzegamy tylko cierpienie. I błogosław nam siłą, która wypływa z Twojej obecności.
Boże, napełnij nas mądrością, abyśmy nie ulegali zwątpieniu i zniechęceniu. Wlej w nasze serca pokój, którego nie potrafi dać świat. Niech Twoja łaska prowadzi nas jak ciepły płomień w najzimniejszą noc. Gdy nasze słabości stają się ciężarem, podeprzyj nas swoją niewidzialną dłonią. Gdy czujemy, że brakuje nam odwagi, przemień nasze serca, abyśmy potrafili kochać, przebaczać i ufać nawet wtedy, gdy wszystko mówi nam, że to niemożliwe.
Prosimy Cię, Boże, abyś czuwał nad każdym, kto cierpi, nad tymi, którzy zmagają się z chorobą, z ubóstwem, samotnością, utratą pracy, lękiem o bliskich, lękiem o przyszłość.
Obejmij ich swoim miłosierdziem i pozwól im poczuć, że nie są sami. Ogrzej tych, których serca skostniały z bólu. Podnieś tych, którzy upadli. Pociesz tych, którzy płaczą nocami w ukryciu, a w ciągu dnia udają przed światem, że wszystko jest w porządku.
Boże, Ty jesteś tym, który potrafi przemienić największą ciemność w promień nadziei. Ty jesteś tym, który daje siłę nawet sercom najbardziej zmęczonym. Uczyń nas zdolnymi do zaufania Twojemu prowadzeniu także wtedy, gdy nie rozumiemy drogi. Naucz nas szukać Twojej woli, a nie własnych oczekiwań. Naucz nas odnajdywać Twoją obecność w milczeniu, w prostych gestach, w dobroci drugiego człowieka.
Niech Twoja miłość stanie się naszym schronieniem, Twoje słowo naszą kotwicą, a Twoje błogosławieństwo naszym codziennym pokarmem. Prosimy Cię, Panie, o siłę nie tylko dla nas, lecz także dla naszych rodzin, bliskich, sąsiadów, dla wszystkich, którzy w tej chwili walczą w ciszy swojego serca. Umocnij w nas ducha braterstwa, abyśmy potrafili wspierać się nawzajem, nieść pomoc tym, którzy jej potrzebują i być znakiem nadziei dla tych, którzy już nie potrafią jej odnaleźć.
Boże, niech Twoje światło rozproszy każdą ciemność, która osiada na naszych myślach. Niech Twoja moc ożywi to, co w nas więdnie, i odbuduje to, co zostało zniszczone przez troski.
Daj nam siłę, abyśmy nie żyli lękiem, ale ufnością, abyśmy nie ulegali zwątpieniu, ale pamiętali, że Ty prowadzisz nas nawet wtedy, gdy tego nie czujemy.
Wlej w nasze serca pokorę, byśmy potrafili przyjąć to, czego zmienić nie możemy, i odwagę, by odmienić to, co jest jeszcze w naszych rękach. Boże Najwyższy, źródło pokoju i mocy, wznosimy dziś do Ciebie nasze serca pełne troski, lęku i niepewności.
W tych dniach, kiedy ciemność zdaje się zasłaniać światło, a droga przed nami jest naznaczona trudnościami, wołamy do Ciebie z nadzieją, że usłyszysz nasze błaganie. Ty, który znasz skrytość ludzkiego serca, widzisz nasze zmagania, nasze chwile słabości i nasze ukryte łzy.
Prosimy Cię, Panie, daj nam siłę, której potrzebujemy, aby przejść przez ciężkie czasy, które na nas spadły.
Daj nam odwagę, gdy lęk paraliżuje nasze decyzje. Daj nam wytrwałość, gdy codzienny trud wydaje się nie do zniesienia. Daj nam światło, gdy mrok przyszłości przysłania nadzieję. Ulecz nasze serca, umocnij nasze ręce, rozjaśnij nasze umysły, abyśmy potrafili podjąć każdy kolejny dzień w duchu zaufania i wiary. Panie, spraw, abyśmy nie tracili nadziei, nawet gdy wszystko wokół zdaje się kruszyć. Naucz nas widzieć dobro tam, gdzie dostrzegamy tylko cierpienie, i błogosław nam siłą, która wypływa z Twojej obecności.
Boże, napełnij nas mądrością, abyśmy nie ulegali zwątpieniu i zniechęceniu. Wlej w nasze serca pokój, którego nie potrafi dać świat. Niech Twoja łaska prowadzi nas jak ciepły płomień w najzimniejszą noc.
Gdy nasze słabości stają się ciężarem, podeprzyj nas swoją niewidzialną dłonią. Gdy czujemy, że brakuje nam odwagi, przemień nasze serca, abyśmy potrafili kochać, przebaczać i ufać nawet wtedy, gdy wszystko mówi nam, że to niemożliwe.
Prosimy Cię, Boże, abyś czuwał nad każdym, kto cierpi, nad tymi, którzy zmagają się z chorobą, z ubóstwem, samotnością, utratą pracy, lękiem o bliskich.
lękiem o przyszłość.
Obejmij ich swoim miłosierdziem i pozwól im poczuć, że nie są sami. Ogrzej tych, których serca skostniały z bólu. Podnieś tych, którzy upadli. Pociesz tych, którzy płaczą nocami w ukryciu, a w ciągu dnia udają przed światem, że wszystko jest w porządku.
Boże, Ty jesteś tym, który potrafi przemienić największą ciemność w promień nadziei. Ty jesteś tym, który daje siłę nawet sercom najbardziej zmęczonym.
Uczyń nas zdolnymi do zaufania Twojemu prowadzeniu także wtedy, gdy nie rozumiemy drogi. Naucz nas szukać Twojej woli, a nie własnych oczekiwań. Naucz nas odnajdywać Twoją obecność w milczeniu, w prostych gestach, w dobroci drugiego człowieka.
Niech Twoja miłość stanie się naszym schronieniem, Twoje słowo naszą kotwicą, a Twoje błogosławieństwo naszym codziennym pokarmem.
Prosimy Cię, Panie, o siłę nie tylko dla nas, lecz także dla naszych rodzin, bliskich sąsiadów, dla wszystkich, którzy w tej chwili walczą w ciszy swojego serca. Umocnij w nas ducha braterstwa, abyśmy potrafili wspierać się nawzajem, nieść pomoc tym, którzy jej potrzebują, i być znakiem nadziei dla tych, którzy już nie potrafią jej odnaleźć.
Boże, niech Twoje światło rozproszy każdą ciemność, która osiada na naszych myślach. Niech Twoja moc
ożywi to, co w nas więdnie, i odbuduje to, co zostało zniszczone przez troski.
Daj nam siłę, abyśmy nie żyli lękiem, ale ufnością, abyśmy nie ulegali zwątpieniu, ale pamiętali, że Ty prowadzisz nas nawet wtedy, gdy tego nie czujemy.